Insekty należy tępić, marny owadzie.
Przejdźcie na moją stronę. Wszystko da się zmienić. Ten świat to dowód na to. Jeszcze nie jest za późno.
Ech. Mm, twoja strona nie istnieje! Od dziś! A, a co jest? Mm. A? Nie sądziłam, że to kiedyś powiem, ale... Masz uwolnić gościa od motyla!
Kolejna kropkowana lala?
Nazywam się Biedronka. A może Stonka? Oddajcie Miracula! Nie są stworzone do złych, ale do dobrych celów!
O, co za konserwa, aż mi się cofnął kłaczek. Ja!
Szczęśliwy traf!
Da! Kotaklizm! Spokój, kocie, bo pokażę pazury. Ech, myślisz, że jesteś cwany? Oj, mały kiciuś boi się, że mnie zrani swoimi pazurkami. Nie rób tego.
Nie!
Czarny kot powinien mieć czarny charakter.
Dość już tego! Miracula nie służą do czynienia krzywdy!
Potwornie się rządzisz, ty stonko. Może jesteś z super policji?
Szczęśliwy traf! Pachołek drogowy?
O nie, już się boję! Kotaklizm! Czemu zakumizowane złole mają więcej mocy od nas? To nie fair!
Nie są zakumizowani.
A więc kim są?
To demonka i czarci kot.
Do kota to kto?
Hesperyt, miło mi.
E?
Spokojnie, potem wszystko ci wyjaśnię.
A, o! Za chwilę przegonię stąd te nasze nędzne podróbki. Ha! A! Ha!
Uważaj, czarny kocie!
Rozkoszuj się ich strachem, postraszycielko. Karm się nim. Strach daje ci potęgę, a niedługo pomożesz mi zdobyć nieskończoną władzę.
Bezpieczniej się odłączyć, niż głupio biec za tłumem. Po co się z nimi trzymać, skoro same możemy się ukryć?
Widzicie?
Czy ktoś rozpoznaje ten but?
To trampek Adriena.
Bardzo dziwne. Nie ma wokół różowej mazi.
Właśnie, że jest.
Szybko, uciekajcie! Ekstra. Super ekstra.
Fuj! Jak ci na imię? Śliniawica? Koty nie boją się takich zaślinionych ropuch. Ha!
Skupmy się i znajdźmy miejsce ukrycia Akumy.
Nic tu nie widzę, tylko litry szlamu.
Ratunku! Ratunku!
Strach! Staje się silniejsza dzięki strachowi.
Eee, a! O, o!
Im bardziej wszyscy boją się potwora, tym staje się on silniejszy. Pokonajmy strach, a pokonamy jego!
Okej, ale najpierw musimy wydostać się z tej mazi, zanim całkiem zaschnie. Ech.
A! A! A!
U? Ech.
Zauważyłeś, że potwór nie ruszył tylko Iwana?
Ta, ciekawe dlaczego.
Myślę, że ten potwór to jest Milen. A gdzie są Sabrina i Chloe? Znajdziemy je, nie martw się, jeśli uda nam się stąd wyjść.
Całe szczęście, że ja od urodzenia mam takie genialne pomysły. Nikt się nigdy nie przedrze przez tę naszą barykadę. Możemy się wyluzować i poczekać, aż czarny kot i Biedronka zrobią.
E? E? Spóźniliśmy się!
Patrz na to! Możemy wyśledzić potwora.
<laughs> Tak! To jest po prostu odlot!
Jeśli możesz, to nie odlatuj przez chwilę, dobrze?
Sorki.
Ich strach da ci dosyć mocy, by pokonać Biedronkę i Czarnego Kota. A teraz przynieś mi ich Miracula!
Halo, czy ktoś tu jest?
Biedronko, to ja, Chloe Bourgeois!
Spokojnie, wyciągniemy cię stamtąd!
Moglibyście się pośpieszyć.
Czy jest tu ktoś jeszcze? Tak! Pan dyrektor?
Obecny.
Ali? Jestem! Nataniel?
Tak!
Adrien? Adrien?
Tak, jestem tutaj!
Ugh.
A co jest z Marinette?
W porządku, wszyscy są! Ugh, nie mogę tego ruszyć! Spróbujcie się uspokoić, zaraz wymyślimy sposób na uwolnienie was. Okej, robi się troszeczkę strasznie.
Czuję jego tęsknotę, władco ciem. Jest głodny, zgłodniały Miraculum.
Mniam, mniam, Miraculum.
Stop, ani kroku dalej, bo inaczej odbiorę ci twój amok. Naprawdę chcesz, żebym cię zniszczyła? Jest do twojej dyspozycji, władco ciem.
Ah, frustracja wywołana pragnieniem Miraculów. Aż za dobrze znam to uczucie głodu. Leć do niego, moja mała Akumo, i zawładnij tym emo potworem! Żarłoku, jestem władca ciem. Odczuwasz niepohamowany głód, który mogą zaspokoić jedynie Miracula. Daję ci moc wytropienia ich i pożarcia wszystkich co do jednego. A jak już połkniesz ich posiadaczy, oddasz dwa Miracula w moje ręce. Miraculum Biedronki i Czarnego Kota. O, ale nic się nie martw. Zwrócę ci je, jak tylko załatwię swoje sprawy. Dodam w prezencie jeszcze Miraculum Pawia i swoje. A wtedy zjesz wszystkie Miracula świata i twój głód zostanie wreszcie nasycony. Czy przyjmujesz ofertę? W takim razie nadszedł czas rozpocząć ucztę.
He? Przepraszam. He?
Mhm.
Mm. A? Waze? Marinette, jesteś najlepszą na świecie Biedronką, ale nie mogę narażać ciebie i Czarnego Kota przez swój błąd z przeszłości. Proszę cię o wybaczenie. Życzę ci szczęścia, zapomnij o mnie. Twój Fu. <gasps> O nie! Tiki! Nie! Mistrzu! Zaczekaj! Adrien, dom, troje dzieci i kotek. Albo nie kot, lepiej chomiczek.
Marinette!
A? Co? Co tu się dzieje? Tiki, wróciłaś już może?
Marinette! Chcesz poznać mój wielki sekret?
A? Adrien?
Jestem zakochany w dziewczynie o imieniu Chloe!
A! A! Najgorszy koszmar w moim życiu!
Już chłopiec piaskowy wyrusza na łowy.
On ożywia koszmary senne.
Kiedyś z Chloe będziemy mieli piękny dom i chomika, którego nazwiemy Marinette!
Już chłopiec piaskowy wyrusza na łowy.
A, o nie, zapomniałam przecież! Muszę odnaleźć Tiki!
Marinette! Najpiękniejszą i najmądrzejszą dziewczyną jest Chloe!
Pszeniczne ziarnko idzie już spać, a jako chleb ma rano wstać.
Mniam, mniam! Zawsze marzyłem o tym, żeby pożreć piekarza!
A, to jakiś potworny koszmar!
Co jest grane? Plak, obudź się! O, Plak! Nie! Kto cię zamienił w skarpetę?
Przyjaciele, nadszedł już czas. Drogie Kwami, dzisiaj, jak wiecie, mamy niepowtarzalną okazję nawiązania kontaktu z Nuru. Ale żeby to osiągnąć, musimy najpierw połączyć nasze głosy. Kwami, śpiewajcie!
W imieniu prawa stój!
Już chłopiec piaskowy wyrusza na łowy.
Marinette, jestem zakochany w Chloe!
O! O! Natalie! Tato! Czy ktoś mnie słyszy?
To nie działa, Sas!
Brakuje nam kilku kwami, przydałby się nam Paw. Nie mamy od niego wieści od bardzo dawna.
A jeśli Waze by się przyłączył?
Kolejna okazja skontaktowania się z Nuru będzie podczas kolejnych urodzin. Zawołajcie go!
Mm-mm. Muszę zostać na straży.
Ale to jedyna szansa odnaleźć Nuru i Władcę Ciem!
Mm.
Medytacja dla zer.
Dobra, lecimy.
Kot? Jaki jest kot? Tiki! Halo, słyszysz mnie, Tiki?
Już chłopiec piaskowy wyrusza na łowy.
Mistrzu, mistrzu, obudź się!
Marinette? Co jest?
Szybko, mistrzu, uciekajmy stąd!
Tu jesteśmy duchami zakonu strażników Miraculów. Przez ciebie straciliśmy aż dwa Miracula!
To nie moja wina, nie zrobiłem tego specjalnie.
To była twoja wina! Twoja wina! Twoja wina! Twoja wina!
Marinette, przemiana!
Nie mogę, mistrzu! Tiki jest w szkatułce Miraculów!
Jestem zakochany w jednej dziewczynie, a na imię jej Chloe.
To katastrofa, Marinette. Nie można porozumieć się z kwami, kiedy tkwią w swoim magicznym świecie.
O, o, pomocy! Tato!
Ech, jesteś taki jak monarcha! Używasz tych samych metod i nigdy nie oddam ci Miraculum!
Obejdę się bez niego! Jeśli nie pozwolisz mi ulepszyć świata, przemienię go swoją własną mocą! Będę pstrykał, aż wszyscy znikną!
Ech,
Ha!
ech.
Hmm.
Nie pozwolę ci na to!
A jak niby mnie powstrzymasz? Cały świat skąpał się w blasku czerwonego księżyca. Nie wiesz, jaki przedmiot rządzi moim emo-potworem, ani gdzie on jest. Jeśli będziesz kombinować, pstryknę palcami. Przegrałaś, Biedronko.
Nie! Zawsze jest jakieś wyjście! Szczęśliwy traf!
Widzisz? Szachmat, Biedronko.
Masz rację, nie mogę cię pokonać. Ale wygrana to nie zawsze to, co myślimy.
Mówię ostatni raz!
Nigdy.
Wszyscy ludzie zginą, jeśli go nie oddasz. Chcesz zapłacić aż taką cenę?
Ty jesteś jedyną osobą, która zna odpowiedź.
Ty potworze! Wszyscy, których kochałam, zniknęli!
Hm. Wcale nie wszyscy. Kagami? Felix? Co się dzieje? Co ty zrobiłeś? Stworzyłem lepszy świat, drogi kuzynie. Teraz jesteś wolny. Co? Wszystko, co zrobiłem, zrobiłem dla ciebie. Mój mały Amoku, czy czujesz moją złość? Przynieś światło do mojej kreacji i pozwól żyć moim emocjom. Czerwony księżycu, jestem Argos. Razem uwolnimy Adriena z łap mojego wujka i nareszcie będzie wolny. A, sorki, jestem spóźniony. Do zobaczenia, Marinette.
E, na razie.
Adrien! E, Felix? Hmm. Schowaj pióra. Od tygodni czekałem na odpowiednią okazję, by cię uwolnić. By uwolnić was oboje. Uwolnić nas wszystkich i stworzyć nowy świat, gdzie nikt nie będzie nam rozkazywał. I voilà! Wolność! Jesteśmy razem! Czy nie jesteście szczęśliwi? Co ty wyprawiasz, Felix? Tak nie wolno! Masz sprowadzić wszystkich z powrotem. Sprowadź ich teraz! Nie podoba ci się? O co ci chodzi? Ech, myślałem, że chcesz wyzwolić się od ojca. Spójrz, jest idealnie! Tylko nastroje. Mamy wszystko, co potrzebne do szczęścia! No już, podejdź! Ja się ciebie nie boję.
Szybko! On długo nie wytrzyma!
Do mnie!
Koniec twoich rządów, mała Akumo. Niezwykła Biedronka!
Hmm? E, tak, a może dokończymy rozmowę później? Zaczekajcie tu na mnie, okej?
Ekstra! Wielkie dzięki! Wykonałeś idealnie swoje pierwsze zadanie. Wiedziałam, że dasz sobie radę. Jesteś po prostu najlepszy, Adri... E, znaczy...
Fenomenal. Mów mi fenomenal.
Pasuje do ciebie. Zaliczone.
Zaliczone. Mhm.
Trzymaj, to należy do ciebie. Wiem, że jesteś dzielny i nie boisz się Władcy Mroku, ale niech ta żaba przypomina ci, byś był ostrożny.
Dziękuję, Biedronko.
Wszyscy naładujcie moce przed starciem z emopotworami.
Ryzykant pokonany, ale Biedronka na pewno popełniła jakiś błąd. Już za moment okaże się jaki. Walka się nie skończyła kontrataku.
Chowaj kropki!
Leżeć!
Wielkie dzięki, Adrien. Podrzucę cię do pociągu.
Nie chcę wracać do tego pociągu. Wolę zostać i z tobą walczyć.
A co z twoją podróżą? Chcesz się sprzeciwić swojemu tacie?
Tak. Dałaś mi odwagę, której potrzebowałem. I czuję, że teraz nic mnie nie powstrzyma.
Kontratak!
Cześć wszystkim! Poznajcie Fenomenala, nowego opiekuna Miraculum Psa. O, czarny kot! Miraculum Psa i Miraculum Kota. Pies i kot! <laughs> Zabawne, co nie? <laughs>
Przekomiczne. Cieszę się, że będziemy razem walczyć.
No już, uścisk łap! Wiedziałam, że się polubicie. Dzięki magii Miraculów nawet psy i koty żyją ze sobą w zgodzie. Od dziś będziecie spędzać ze sobą sporo czasu jako koledzy z drużyny. <laughs> Na zawsze. Drużyna Miraculum gotowa? Szczęśliwy traf!
O?
Hmm. Nie możemy ich atakować, więc ich uwięzimy. Będziemy sprytni bez ryzykowania. Kogucie, daj sobie moc multiplikowania przedmiotów. Potrzebujemy więcej okularów.
Sublimacja!
Hmm. Teraz zwabimy emopotwory w jedno miejsce. Pancerniku, stworzysz osłonę. Potem przemienię się w Biedropegaza i otworzę portal, do którego wpadną emopotwory.
Portal dokąd?
Do miejsca, z którego nigdy nikogo nie skrzywdzą.
Hmm.
Zaczynamy przedstawienie. He!
Osłona!
Bon voyage!